Witam Was, z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na recenzję słuchawek dla graczy, czyli Kingston HyperX Cloud dwa. Dobra, tak więc na sam początek warto powiedzieć o samym zestawie, a trzeba przyznać, że to, co dostajemy razem z tymi słuchawkami, jest to, no muszę przyznać, że całkiem bogaty zestaw. Pierwsze fajne wrażenie, jakie te słuchawki na mnie zrobiły, to było samo, samo opakowanie i to, w jaki sposób te słuchawki zostały zapakowane. Muszę przyznać, że wrażenie rozpakowania było naprawdę bardzo, bardzo pozytywne. Jeśli chodzi o rzeczy, jakie dostajemy w zestawie, zaczniemy od dodatkowych tutaj muszli, ponieważ tak naprawdę standardowo w słuchawki mamy wmontowane tego typu gąbeczki wykonane ze, ze skóry, ze skóry ekologicznej, nie jest to raczej skóra naturalna, natomiast niezwykle fajne jest to, że ten element słuchawek jest niezwykle, niezwykle mięciutki i to naprawdę potęguje to, że przez długie godziny możemy tak naprawdę pracować, słuchać muzyki, grać w tych słuchawkach i nasze uszy po prostu nie będą się męczyć. Jeśli chodzi o te gąbki, mamy dodatkowe takie gąbki, one wykonane są z takiej jakby mikrofibry dookoła. To jest materiał, który bardziej oddycha, więc dla osób, które nie preferują po prostu skóry ekologicznej, która no tak naprawdę po dłuższych godzinach może tak naprawdę nas w jakiś sposób już jednak denerwować, możemy właśnie tego typu gąbeczki sobie zamontować, które bardziej są po prostu takie oddychające, można powiedzieć, więcej tego powietrza przepuszczają, więc to jest pierwsza rzecz, jaka mi się bardzo spodobała. Kolejna rzecz jest to mikrofon. Mamy dodatkowy taki mikrofon, z racji tego, że są to słuchawki dla graczy, możemy właśnie podłączyć mikrofon do nich. Natomiast ja szczerze mówiąc jakoś mocno nie byłem powalony tym elementem. On oczywiście się nada bez problemu do prowadzenia rozmów na Skype, właśnie grania w różne gry zespołowe przez internet, z tym nie ma najmniejszego problemu. Natomiast jeśli chodzi o taki bardziej profesjonalny dźwięk, to tutaj nie ma co oczekiwać, tak naprawdę jest to taki zwykły, najzwyklejszy mikrofon. Dużego wrażenia jakoś on na mnie nie zrobił. Warto powiedzieć o tym, jak sam ten mikrofon podłączamy do naszych słuchawek. Tutaj mamy tego typu zaślepkę, ją oczywiście możemy sobie wyciągnąć i mikrofon podłączamy W tenże sposób. Tutaj mamy złącze jack i mikrofon jest już w naszych słuchawkach. Możemy go oczywiście dowolnie dopasowywać. To jest taki elastyczny element, więc to jest też bardzo fajne rozwiązanie. Jeśli nie chcemy mikrofonu używać, możemy go sobie bez problemu wypiąć, włożyć z powrotem naszą zaślepkę i tak naprawdę zapominamy, że mamy tutaj jakieś dodatkowe złącze umieszczone obok wystającego kabla słuchawkowego. Kolejna rzecz, jaką dostajemy w zestawie, jest to taka przejściówka, przejściówka samolotowa. Ja nie miałem okazji jej przetestować, ale wydaje mi się, że skoro jest tutaj, to na pewno bez problemu się sprawdza, jeśli chodzi o właśnie złącze w samolotach. No i kolejna rzecz, chyba jedna z tych najciekawszych, jakie dostajemy wraz z tymi słuchawkami, jest to taka zewnętrzna karta dźwiękowa na U S B. Tutaj mamy złącze U S B. Pierwsza rzecz, jaka mi się bardzo spodobała z racji tego, że jestem użytkownikiem Maca, ta karta również wspiera Maci, wspiera urządzenia na Windows, więc to jest pierwsza rzecz, jaka mi się bardzo spodobała. Jeśli chodzi o sam kabel, to jest takie też przedłużenie kabla, jest on tutaj całkiem długi, możecie zobaczyć, że, że dla mnie też wręcz za długi, więc troszeczkę go sobie tutaj spiąłem. Sam kabel jest taki plecionce, więc to również powinno go uchronić przed jakimiś większymi uszkodzeniami mechanicznymi. Jeśli chodzi o właśnie tą kartę dźwiękową na U S B, mamy tutaj to, taki zestaw przycisków. Możemy sterować głośność słuchawek, możemy sterować poziomy mikrofonu. Z tej strony możemy, mamy taki właśnie przesuwak, możemy również wyłączyć obsługę mikrofonu, nawet wtedy, kiedy jest on podłączony do naszych słuchawek. Natomiast z przodu, tutaj na przodzie mamy złącze jack, do którego podpinamy samo właściwe złącze od słuchawek. Wygląda to w taki właśnie sposób. Kiedy ten, ta karta dźwiękowa jest podłączona do naszego komputera, również taki bardzo fajny bajer, który mi się bardzo podoba, jest taki, że złącze HyperX, w zasadzie logo, przepraszam, z logo HyperX nam się podświetla na czerwono, to wygląda w bardzo fajny sposób. Na środku mamy również umieszczony przycisk od dźwięku przestrzennego siedem jeden. Akurat ta rzecz nie do końca mi się spodobała, to do mnie nie przemawia, natomiast wydaje mi się, że w samej rozgrywce, w grach jakichś strzelankach na przykład to się na pewno może przydać, ponieważ szczegółowość dźwięku będzie troszeczkę lepiej odwzorowana. Natomiast jeśli chodzi o słuchanie muzyki, ja z tego tak naprawdę nie korzystałem praktycznie wcale. Warto również jeszcze powiedzieć o tym, że ten pilocik tutaj posiada również klips, dzięki któremu możemy go sobie przypiąć do naszej koszuli bądź spodni, więc to jest też bardzo fajna rzecz. Co do wykonania samych słuchawek, muszę Wam powiedzieć, że to jest naprawdę kawał, kawał porządnych słuchawek. Same tutaj muszle, tak jak wcześniej powiedziałem, zostały wykonane tutaj akurat z takiej skóry ekologicznej. Jest to niezwykle przyjemny materiał, ponieważ jest on bardzo miękki dla naszych uszu i tak naprawdę po długich godzinach używania tych słuchawek nie odczuwałem żadnego dyskomfortu. A muszę przyznać, że tak naprawdę większość czasu pracy przy komputerze spędzam właśnie w słuchawkach, tym bardziej jeśli chodzi o montaż wideo i naprawdę Te słuchawki świetnie się tam sprawdzają, ponieważ jakiejkolwiek niewygody po prostu nie uświadczyłem. Zewnętrzna część muszli jest wykonana z takiego leciutko gumowanego tworzywa sztucznego. Tutaj mamy z dwóch stron logo HyperX umieszczone na takim właśnie aluminiowym elemencie. To też bardzo fajnie wygląda. Same muszle przyczepione są do pałąku na takich też aluminiowych, czerwonych takich właśnie elementach. To wygląda naprawdę, naprawdę świetnie. No i również też to aluminium wprowadza fajną solidność do tych słuchawek. Oczywiście same muszle możemy bez problemu tutaj regulować. To akurat działa dość ciężko, ale to jest w moim odczuciu plus, ponieważ kiedy zakładamy słuchawki, one nam się w żaden sposób nie przestawiają i takie ustawienie, jakie wybierzemy, jest po prostu przez długi czas zachowane. Jeśli chodzi o sam pałąk, on również został wykonany ze skóry, ze skóry ekologicznej. Dodatkowo mamy tutaj takie czerwone szwy, to naprawdę też wygląda po prostu świetnie, jeśli chodzi o design, te słuchawki są po prostu pięknie zaprojektowane. U góry mamy jeszcze wyszyte na tej ekologicznej skórze logo HyperX, a od strony wewnętrznej muszę przyznać, że ten pałąk jest podobnie miękki jak i same tutaj gąbeczki, jeśli chodzi o muszle, i też poprawia to wygodę użytkowania słuchawek. Same słuchawki HyperX Cloud są tak naprawdę dedykowane dla graczy. Możemy je podpiąć do pada od P S cztery, z tego co wiem, możemy podpiąć do pada od Xboxa, ale tam jest chyba potrzebna jakaś przejściówka, której w zestawie nie dostajemy. Ja szczerze mówiąc nie jestem jakimś bardzo profesjonalnym graczem, w zasadzie skupiam się bardziej na technologii, więc większość czasu testów tych słuchawek poświęciłem na to, aby posłuchać w nich różnego rodzaju muzyki. No i takie przemyślenia mnie naszły. Tak naprawdę używałem tych słuchawek wraz smart-, ze smartfonem, wraz z komputerem i trochę takich przemyśleń mi się udało wywnioskować. W połączeniu z tą kartą dźwiękową mam jedno takie zastrzeżenie. Jeśli chodzi o muzykę graną na minimalnej wartości głośności dla tych słuchawek, początek jakiegoś utworu, kiedy to jeszcze nie do końca jest tak głośne, można tak to właśnie ująć, też nie wiem jak to w profesjonalny sposób wytłumaczyć, ale postaram się Wam to jakoś przedstawić. Nie do końca taka czystość początku utworu była wyczuwana, tak jak jakieś takie skoki dziwne się pojawiały, dopiero kiedy utwór się tak na dobre, można powiedzieć, zaczął, to wszystko było bardzo fajnie odwzorowane, ale wydaje mi się, że powodem tego jest akurat karta dźwiękowa współpracująca z Maciem, ponieważ sprawdzając ten sam utwór na urządzeniu mobilnym wraz z moim Honorem siedem, tam naprawdę to wszystko dawało czadu. Ja szczerze mówiąc jestem ogromnym zwolennikiem takiego mocnego podbicia basów, akurat w tych słuchawkach tego uświadczyć nie mogę. Jest to na takim uśrednionym poziomie podbicie basów, natomiast jeśli chodzi o czystość dźwięku, jest po prostu świetnie. Dźwięk jest bardzo czysty, bardzo fajnie oddawany przez te słuchawki, nie ma się do czego tutaj tak naprawdę przyczepić. Również warto wspomnieć o tym, że te słuchawki również w bardzo fajny sposób odwzorowują I tony niskie, i tony wysokie. No i tak naprawdę jeśli chodzi o jakość dźwięku, ja się tutaj nie mam do czego przyczepić. Oczywiście nie jestem też jakimś audiofilem, więc też w jakiś bardzo profesjonalny sposób Wam tego nie wytłumaczę, ale moje wrażenia, jeśli chodzi o oddawany dźwięk przez te słuchawki, były naprawdę bardzo pozytywne, no i przede wszystkim wygoda ich użytkowania. To są słuchawki po prostu, które idealnie nadają się do długiego grania w różne gry, długiego czasu pracy przy komputerze, no i przede wszystkim właśnie jakość dźwięku oraz wygoda to są takie kluczowe zalety tych słuchawek. Nie wspomniałem Wam na początku o tym, że również do zestawu mamy dołączony pokrowiec, więc jeśli chcemy przewozić ze sobą słuchawki, również nie ma z tym najmniejszego problemu, możemy to w bezpieczny sposób wykonać za pomocą dołączonego do zestawu pokrowca. Dobra, tak więc to jest na tyle, jeśli chodzi o recenzję słuchawek Kingston HyperX Cloud dwa. Cieszę się, że te słuchawki zostaną u mnie na dłużej, ponieważ ja podczas moich testów byłem z nich niesamowicie zadowolony. Pierwsza rzecz to jest wygoda użytkowania, po prostu są to tak wygodne, chyba najwygodniejsze słuchawki, jakie miałem w ogóle kiedykolwiek okazję używać. Kolejna sprawa, oddawany przez nie dźwięk jest po prostu świetny, ja tutaj się nie mam do czego przyczepić. Może poza mocniejszym podbiciem basów, ale to jest akurat kwestia, można powiedzieć, że indywidualna. Również zestaw, jaki dostajemy wraz z tymi słuchawkami, jest całkiem bogaty. Karta dźwiękowa na U S B, złącze do samolotu, dodatkowy mikrofon, dodatkowe gąbki, pokrowiec. Ten zestaw jest naprawdę bardzo, bardzo bogaty. No i tak naprawdę za cenę lekko powyżej czterystu złotych naprawdę śmiało Wam polecam te słuchawki, jeśli dużo gracie w gry, jeśli też dużo pracujecie przy komputerze, tak jak ja, dużo montujecie filmów, te słuchawki po prostu w takim zastosowaniu naprawdę świetnie, świetnie się sprawdzą. W tej recenzji to jest na tyle. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, nie zapomnijcie o pozostawieniu łapki w górę. Nie zapomnijcie również o subskrybowaniu mojego kanału, jeśli chcecie być na bieżąco z najnowszymi materiałami. Natomiast tymczasem się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.